Siemano kochani, z tej strony Rafi, a to FIFA 15 Ultimate Team. Tak, widzicie skład BPL, Stary Jeremy na ataku, Ramsey jako SPO i mamy piątą ligę, niestety trudną dla mnie piątą ligę. 4 punkty, ostatnio remis, a wcześniej wygrana. I co, lecimy z pierwszym przeciwnikiem. Tak, widzicie, odcinek jest z kamerką. Postanowiłem nagrać w końcu z kamerką, czemu nie? Tutaj widzicie, jak z przeciwnikiem ustalałem stroje, no i zaczęliśmy, widzimy skład hiszpańskiej ligi. No, taki niby łatwy, ale się okaże chociaż. Rakitic tu jest na SPD, on będzie raczej wysunięty. James Rodriguez, no, Varane, Miranda, no ciężki dosyć. Ciężka dosyć środek obrony, no i Pedro na skrzydle oraz Deulofeu, którzy są obydwoje dosyć dobrymi napastnikami. No i pierwsza sytuacja to jest bodajże 7. minuta już. Piękne podanie, no i gol kogo? Rodrigo. Niestety nie widzę dokładnie kogo, bo niestety nie mam drugiego monitora, żeby widzieć, kto podaje. No ale trudno już. 1-0 dla przeciwnika. No, jeszcze do zrobienia, ale sprawdźmy, czy nam się uda. No, koniec pierwszej połowy, 1-0. Jeden strzał i to jeszcze niecelny. No cóż, no to kolejna sytuacja. To jest sytuacja w 50. minucie. Znowu to jest bodajże Deulofeu. Dobrze mija naszych obrońców. Podaje do Pedro. No i ten strzela. A wcześniej miał pokazane, że miał kontuzję. A tak fenomenalnie strzelił, że ja nie mogę. Ciężko mi naprawdę to się komentuje, naprawdę ciężko. No cóż, tutaj widzicie zmianę, bo dostałem czerwoną kartkę Cahillem. Dobre wybicie Szczęsnego, Fellaini nie łapie tej piłki. No i Rodrigo biegnie sam na sam, bo moi obrońcy nie potrafili go skosić tak porządnie, żeby przed polem karnym, ale cóż. 3-0, przepraszam, i czerwona kartka na dodatek. No, oczywiście tryliard powtórek. I mamy 80. minutę. Tutaj piękny strzał Deulofeu. Bodajże, tak? Deulofeu, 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 tak. Ach, udało mi się trafić. Mówię, no, mam w takim maluteńkim okienku jeszcze muszę mieć za monitorem, bo żeby móc schwycić kamerkę i no, widzę tak połowę obrazu. No i widzimy 90. minuta, kolejne dobre wybicie Szczęsnego, ale Fellaini znowu nie wpisał się główką, a obrońcy nie potrafili zatrzymać bodajże znowu Rodrigo. Rodrigo strzelił w tym meczu hat-tricka. Tak, to Rodrigo.
No cóż, czy się skończy 5-0? Mam nadzieję, że nie. Chociaż jedna honorowa bramka, jedna. No i tak oto liczymy ostatnie 5 minut. No i tu widzicie słynne kółeczko w FIFA 15, widzicie Remi tutaj mija obrońców, strzela, Diego Alves broni, ale na szczęście Remi potrafi dobić, bo ma aż 90 pace'a. No i cóż, jak się spodziewacie, tak ten mecz się zakończył, takim też wynikiem 5-1, no sromotna porażka plus czerwona kartka, no nie za fajny mecz, no ale wróci do tego składu nie kto inny jak Kompany, bo miał czerwoną kartkę. No. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku będą wszyscy, cały mój skład gotowy do gry, czyli ani jednej czerwonej kartki. Tu widzicie, no wszystko pokazane, kto strzelił. Już oko trochę mi swędziało, przepraszam. No, Rodrigo zawodnikiem meczu. 320 końców bodajże. Statystyki no dosyć podobne, ale tutaj mamy już kolejnego przeciwnika, który ma skład, no właśnie, ma skład z BPL. Taki sam jak ja, czyli BPL, no widzimy Shirley, Remi William na ataku, SP Gerrard, SPT Matic i Cesc. Dziwny trochę dla Seska. Clichy, Mangala, Cahill, Coleman i Begovic na bramce. Ale pierwsza sytuacja to jest 7 minuta, nasza sytuacja. Remi dobrze podaje do Sturridge'a, a Sturridge trafia piękną bramkę. No i oczywiście musi być gol. Nawet mi się podoba ta cieszynka. Tutaj oczywiście powtórka, kawałek powtórki. Kolejna akcja, podanie do Remiego. Remi niestety musi tutaj zwolnić i dogonił go Cahill, którego fauluje w polu karnym i mamy rzut karny, tak. Cahill ma niestety tylko żółtą kartkę, albo stety dla przeciwnika. No i kto podejdzie do tego rzutu karnego? Tutaj już widzimy przyszykowanych graczy. Jakby nie trafił Schürrle do bramki. No ale zobaczymy, czy trafi, czy nie. Mam nadzieję, że trafi. I biegnie na dwa tempa. No i strzela bramkę na 2-0. Może uda się wygrać ten mecz. No ale zobaczymy. Mamy 21 minutę. Gol na 2-0 z karnego. <clears throat> Kolejna sytuacja to jest minuta 24. Złe dosyć wybicie Williama przejmuje przeciwnik. Ładna klepa Gerrard bodajże przy piłce podaje do Williama i William strzela na 2-1.
Tak, to Gerrard, bo on jako pierwszy przybiegł do niego. A ta cieszynka robi tak, że kto pierwszy to podał, ten wygrywa. Znaczy wygrywa. No, przytula się. Tutaj kolejna akcja przeciwnika, no szczerze, tak trochę nie czaję tej akcji, za co tutaj im przeciwnik miał rzut wolny, no ale dobra. Co, Gerrard do strzału, doliczyłem czas gry już, strzela. No i co ten Szczęsny to zrobił? Jezus Maria, Chryste Panie Boże, czemu on tego nie wybronił? On mu sprzedał dziurę, dziurę z takiej odległości, no to jest po prostu hańba dla takiego bramkarza, takiej klasy bramkarza, bo jednak to nie jest jakiś tam bramkarz, tylko światowy. I tu już widzimy koniec meczu, bo nic się takiego nie działo, nie było więcej bramek, więc nie miałem po co pokazywać połowę, a później od razu zakończenia. Więc no co. Wynik 2-2. Mogło być 2-1, no ale trudno. Moja drużyna zagrała no dosyć dobry mecz. Nie powiem, że źle. Mamy w tym odcinku remis i porażkę. No porażka dosyć duża z czerwoną kartką, więc no tak szkoda. Gerrard jest zawodnikiem meczu, no asysta i gol, no to w sumie się nie dziwię. Oczywiście prawie pół tysiąca monet, statystyki, no więcej strzałów miałem, ale mniej cel, tak samo celne. 5 punktów bodajże w piątej lidze. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.